Jestem technik informatyk i ogólnie gram, gram w Ligę Legend.
Zamknij mordę. Zamknij mordę. Zamknij mordę.
Gram w Ligę Legend, to jest moja ulubiona gra. Idę sobie laskiem, pierwszy raz dotknąłem trawy. <laughs> Pa, kurwa, biorę kija. Arm yourself. No i co, teraz kurwa udaję tego Iwerna. Tu mam namiot, gdzie mogę iść. O kurwa! Dobra, chłopaki, to byłoby na tyle z mojego odcinka. <laughs> Ostatni raz wypierdalaj. Czekaj, muszę sobie oddech wziąć. Dobra, daj trochę jeszcze pożyć. To jest nowość dla techniki informatyk. Chłop teraz robi pułapki na myszy i układa tam er pe ki do Ligi Legend. Ogólnie to na szczęście nic nie widziałem. O kurwa, ale er pe ki do Ligi Legend z chęcią przygarnę. Oh shit, kurwa, to nie są er pe ki, to jest pułapka. Dobra, spierdalam. Dobra, poczekaj, pójdźmy na kompromis. Kupię ci orba, co nie? A ty, a ty mnie zostawisz. Dobra, gramy dalej. <laughs> Oh shit! Gorąca Brazylijka tam była. To ja chcę sobie emotki ustawić.
No. Tam są tańce zjebane.
No wiem, tam jest kurwa Katy Perry, mój ulubiony taniec. Dobra, biorę nożyk.
Make them remember what they did to us, Jason. Kill them.
Matka, zamknij mordę, idę na łowy. Znowu jakiś kurwa gabaniarz wtargnął na moje pole. Wypierdalaj. <laughs> Muszę go znaleźć. Gdzie jest ten siurek mały? O, siurku, widzę cię.
Kurwa, ja niechcący to zrobiłem!
Wypierdalaj.
Twoja wina, śmieciu.
Dobra, wszystko spoko. Jesteśmy przyjaciółmi, ta?
Nie, Filip, nie jesteśmy.
Ej, srasz tu?
On nie fiuta.
Sorry, że ci okno rozbiłem, ale jesteś gejem. Dzień dobry Polsko, z tej strony <laughs> E C P U Polska.
Jakby kurwa nie straciłem tego gówna.
Czy to twój komunikator głosowy? Czy to twój komunikator głosowy? Czy to twój komunikator głosowy?
<laughs> Nie.
Powiedz mi, czy to ty? Czy to twój komunikator głosowy?
Nie.
Czy to ty pisałeś do tej małej dziewczynki, że chciałeś się z nią spotkać?
Kurwa! Zamknąłem okno! Musisz mnie zostawić, ja jestem miłym małym chłopcem. Ta szmata nie umie biegać.
To ty bieg? Ja myślałem, że ty się w szafie schowałeś, bo on serio spierdolił. No i niestety, kolejnego pedofila nie udało się złapać. Nie, nie mogę, kurwa, to uwierzyć, co się zaraz będzie działo.
Jeszcze chuj, to my gramy, ale jak wyjdziemy kurwa w online'a.
Nie, stary. Nie, nie, stary, ja przygotowałem jeden dźwięk zajebisty.
<laughs> Ja też.
No.
Co jestem? No kurwa, masz mapę po, po prawo.
O, Maksiu!
To teraz jest żul.
Maksiu, patrz to.
O nie, girls.
Kurwa!
A Wadim, to my grałem po tą grę, którą my сегодня grali? Jesteś pojebany. Kurwa, wyłącz to.
The forgiver is in you and I locate.
Ja się duszę,
Wadim, ty jeszcze nie wiesz, jak to u mnie wygląda. A nie, właśnie widzi. Filip, bo on jest obok domu od was.
kurwa. Widzę.
Ja nie mogę, kurwa, przestać się śmiać.
Посмотри на это, блядь. Я подожди, я смотрел. Я смотрел.
Zostaw go!
O, zna. O ty suko!
Spierdalamy!
O ty suka, блядь.
Maksiu!
Filip, patrzyłem, jak ty tańczysz.
Ja nie mogę przestać się śmiać, kurwa!
Jesteś chory.
O ty suko!
A jak używacie młotek, Filip?
Potwa! Za mocne!
Ja kurwa idę obok domu i tak, aha.
California Girls.
To była najlepsza gra, w jaką grałem w życiu. Ja pierdolę, jest dwudziesta druga, stary, a my kurwa California Girl.
Ja pierdolę. Jesteś chory. Bo on jest obok nas, Filip.
Teraz mam wyjebane.
<laughs> Rucham ci matkę!
Coś cię dobrze wiedzieć, gdzie ty?
Aaaa!
<laughs>
Spierdalaj! A, sam wpadłem. <laughs>
Co za debil.
Oh shit, kamera mi się psuje.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze moją pułapkę wpierdolił.
Włącz Kalifornia, włącz Kalifornia, szybko Kalifornia!
To, tak. O! O ty suko!
<laughs> I wyobraź sobie taką większą ekipą, kurwa, w to grać.
No dobra.
Dobra, może teraz faktycznie, kurwa, na poważnie zagramy.
Bo on jest blisko. Kurwa, mać, przestraszyłem się.
<laughs>
<laughs> Szczerze, powiedziałem, że jest blisko i tak Kalif. Kurwa, się przestraszyłem.
A, dobra, bo to jest jakaś minigierka. Co, jakim chujem przelałem? A, bo to kurwa inne przyciski są.
Ej, bo Filip, on stoi z tyłu. Filip. Filip.
Ale to poczekaj chwilę, bo paliwo zaraz przeleję. No kurwa, znowu przelałem.
Spierdalaj ode mnie.
Ej, ale możesz poczekać chwilę?
Po co? <laughs> Ja się patrzę na Filip, kurwa, w samych gaciach nalewa benzynę.
<laughs> Co tam?
Filip? Co robimy?
<laughs> Nalewamy benzynę.
No jak tam idzie ci?
Jakie dzieci?
Jak tam ci idzie, mówisz, kurwa. No ale też dziś można.
Dzieci zawsze. Znaczy ogólnie to by mi poszło dobrze, jakby taka jedna kurwa z Roxy nie przyszła i mi nie rozlała. Wiesz, jakie paliwo jest drogie, śmieciu?
Wiem, no.
Musi, musisz mi kurwa odkupić to teraz. Całe dwa litry.
Dwa litry to około piętnaście złotych. Może.
Uuu, to, to jednak więcej, bo ja potrzebuję jeszcze na, na swoje sprawy, na przykład na monitor zbieram.
Wiesz, że mam, co tam potrzebujesz.
No, no to ogólnie zrobimy tak.
Tak?
Potrzebuję trzy cztery stówy na monitor, to tak dopłacisz piętnaście złotych do monitora, <laughs> czyli będzie trzysta piętnaście złotych i będziemy kwita.
Aha. Nie, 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 Filip, trzysta i plus jeszcze trzydzieści dwa złote potrzebuję na Faceita.
A, a, no tak, no tak. I jeszcze, nie, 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 poczekaj, i plus jeszcze z dziesięć euro, bo potrzebuję na OnlyFansa Bungie.
No to trzysta pięćdziesiąt złotych.
<laughs>
<gasps> Pierdolisz, że to ma amunicję? Dawaj, dawaj, stary. Ładuj, ładuj.
Robi. A to jest jakaś gierka.
Ładuj.
Stary, ładuję ją.
Ja cię chronię.
Czy ty kurwa tańczysz? Ej, czemu to nie działa?
Działa, tylko jesteś upośledzony. Bomba!
O, ty suko!
Wy, uciekaj! Maksiu!
Filip, to nie działa.
Spierdalaj.
U mnie nie działa prawy, przycisk, prawy, prawy przycisk myszki, Filip.
A no tak, mu nie działa prawy... Nie!
Nie mogę się ruszyć.
Maksiu! <laughs> Nie! Maksiu!
Stary, nie mogę się ruszyć, nie działa mi prawy przycisk myszki.
Kurwa! <laughs> Emotka!
<laughs>
<laughs> Nie! Zaraz umrę! Proszę, nie rób mi tego! Oh shit. Idealnie się zatrzymało. <laughs> Kto włączył tą romantyczną muzykę?
Zgadnij.
<laughs>
Wady.
Gdzie jesteś?
Biegnę do siebie.
Właśnie dla tej, dla tej gry, kurwa, trzeba siedzieć w tym. Nie siedzieć w Discordzie, bo ja jakby chciałem gadać z Maxem, to kurwa będziesz wiedział, o chuj mi chodzi.
No właśnie, Filip, wypiera.
O.
Max, dawaj, ходи сюди, ходи сюди.
No.
A bo oni mogą po ukraińsku gadać.
То будемо говорити, буде, будемо говорити на українській.
Nie.
<laughs> Ходи, ходи до туалета, може подивимося, може там щось є.
Overpa... To jest za mocne, za mocne.
Блять, дробаш, Максим. Я знаю.
A! Umiem ukraiński!
Ходи, ходи, ходи в...
Nauczyłem się ukra... O kurwa, ale to jest głośne! <laughs> Ale się obsrałem.
Ej, bo panowie się zgubiłem. A ja потерялся w domie.
Oła! Ale mi to uszy rozjebało, to jest za głośne.
Блять, долбойоб, для кого я двері відкрив?
No ale...
Ja nie знаю, Вадим, я не могу бежать.
No, gadajcie normalnie, chłopaki. <laughs>
І та... Та ні.
Ну и все равно. Я... Забьешь меня, jesteś gejem. No właśnie.
Nie jesteś.
Eee, a ja czekałem kurwa na to wykończenie takie. A jak to się robi? To chyba... To muszę złapać. A, tym się łapie.
Filip, powiedziałem, że zabijesz mnie, jesteś gejem, no to stary, no.
Eee, stop, please. O. <laughs> Nigdy cię kurwa nie znajdę. O!
Siema, suko.
Jest! Wreszcie jestem czarny. Co to był? Ja już nie wiem, co tu się dzieje. Czy ja dostałem ze strzelby? Bo ja nic nie widzę! Zgliczowałem się! Ja pierdolę! Ja kurwa nie wiem, jak działa zabijanie w tej grze. California Girls.
Блять!
<laughs>
Ty kurwo jebana!
Oh. Oh shit.
Ja się zesrałem, bo ja się odwracam, kurwa, i było ciemno.
<laughs> A ja umarłem. <gasps> Maksiu, Boże, jaki ty jesteś mądry.
Co on zrobił?
Boże, jaki ty jesteś głupi. Mi się nie chce kampić, ja wolę coś porobić. O, i to jest to, co ja rozumiem. Mm. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Filip, patrz na tele...
Dobra i...
Filip, patrz na telefon.
Nie teraz, bo on idzie po mnie.
Stary, musisz...
Stary, pa patrz na to.
<laughs> Stary, patrz na to.
<laughs> Chłop, brat C S ogląda.
Patrz, jak gram, Filip. Robię tak? Cie. No i napierdam dalej. Jak coś, to gram tak.
<laughs> I, I, I gay, I died.
Nie, Filip, wyszedłeś z FaceTime'a.